No, więc przeszliśmy już przez wszystkie um, boardingi, um, nadaliśmy bagaże i przeszliśmy przez, jak to się nazywa?
Kontrola bezpieczeństwa.
Kontrolę bezpieczeństwa, właśnie. No dla mnie to jest najbardziej stresująca część i w sumie byliśmy tutaj dość wcześnie, w sensie trzy godziny przed lotem, więc jeszcze byliśmy <laughs> ledwo żywi w sumie, jak tutaj dojechaliśmy, więc nie nagrywałam nic. Dopiero teraz siedzimy w jakimś food courcie i czekamy na nasze śniadanko i zaczęłam nagrywać. Jest taki fajny garbusik za mną. Tam jest lotnisko.
A tu jestem ja.
Tu jest, <laughs> tak, tu jest Norbert. I pewnie już będę, nagra, nagram troszkę w samolocie, ale później to już tak bardziej pewnie w Korei, więc zobaczymy. No i to tyle. Nagrywam to już drugi raz, bo wcześniej nagrałam bez mikrofonu, a kupiłam mikrofon, to będę używać mikrofonu. Jesteśmy na lotnisku już, przeszliśmy w sumie całe immigration i mamy już bagaże nasze. Lotnisko jak lotnisko. Uuu. Więcej ciekawych rzeczy jest w sumie na odlotach, ale na przylotach, z tego co wiem, też może się przejdziemy. Można odebrać jakiś paszport, w którym się pieczątki zbiera z różnych miejsc. Idę.
<laughs> Jest śmiesznie. Generalnie mam misję, bo trochę zaplataliśmy na stacji Hongdae, więc muszę trochę podejść do kantora, co jest w ogóle ładnie całkiem. I tam był, jak <laughs> pokazywałam, jakiś dziwny bąbel z czapką Mikołaja na głowie. Po drodze przy okazji <laughs> zobaczyłam coś takiego. Uuu. Generalnie <laughs> wszystkie plany nam się posypały. Wszystkie plany nam się posypały, jakie mieliśmy w ogóle. Siedzimy teraz sobie w Lotte Baekhwajeom, w galerii takiej handlowej Lotte tutaj w food courcie. I nasz y, pierwszy posiłek w Korei. Naszym pierwszym posiłkiem w Korei był Subway, <laughs> bo jesteśmy już tacy zrezygnowani. <laughs> Norbert, jak się czujesz?
Jest gicik. Zagina mi się już czasoprzestrzeń at this point.
No bo generalnie mieliśmy iść do tego spa, ale po drodze mieliśmy bardzo dużo przygód. Wszędzie jeździliśmy generalnie z mega ciężkimi walizkami, z czego jedna jest praktycznie nie do użytkowania, bo ma zniszczone koła. A później oczywiście jak chcieliśmy je schować i wybrać się na jakieś jedzonko, a później do tego spa koreańskiego, to nie mogliśmy znaleźć e, żadnego, żadnych szafek takich na przechowywanie bagażu, ale się poddaliśmy z tym spa i teraz czekamy sobie po prostu na e, nasz check-in, który będzie za jakieś niecałe dwie godzinki. Yes! Więc generalnie po wielu trudach dotarliśmy do naszego sukso, czyli nasze apaty. <laughs> Budynek wygląda tak, okolica wygląda tak.
Okolica jest fajna.
Idziemy na jedzonko. Przygotowałam dla Norberta niespodziankę i w sumie pokażę sąsiedztwo, w którym mieszkamy. To jest takie bardziej taka mieszkalna po prostu. W sumie trochę ciszej tu też jest dzięki temu. Dobra, to będzie teleportacja. Norbert, chcesz zrobić teleportację? Uuu, Norbert, i teraz powiedz, gdzie cię zabrałam?
Do wysokiej klasy restauracji, w której jeszcze tutaj nie byłem.
Tak, generalnie lore jest takie, że <laughs> ostatnio mieliśmy iść do Maka i Norbert bardzo chciał. Ja powiedziałam, no dobra, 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 ja chcę spróbować koreańskich rzeczy. I w końcu nie poszliśmy i mieliśmy pójść w ogóle na lotnisku pójść.
Tak, mieliśmy na lotnisku.
I się okazało, że Koreańczycy nie doceniają McDonalda na lotnisku, więc nie ma. Are you happy? Hihi.
I've got to taste it. So.
Let's go! Oto co zamówiliśmy. Zamówiliśmy generalnie duże fryty. W ogóle tutaj nie mają takich zwykłych wrapów, tylko takie małe yy, snack wrapy.
U nas też kiedyś były.
No okej. Okay. To jest akurat szanghajski chicken. Y, tutaj mamy bulgogi burger, czyli to jest taki y, tutejszy speci- special. Duża kolka, zero, mozzarella, McChicken mozzarella. Dzień dobry. Norbert sobie śpiulka, zazdro bardzo. Eee, jest godzina dziewiąta czterdzieści trzy konkretnie. Idę dzisiaj na spotkanie z moją koleżanką, dlatego mam w ogóle walizkę, bo tu mam rzeczy, które dla niej przywiozłam z Polski. Będziemy jeść maratang. To jest chińska, chińskie danie. Zdaje się z syczuańskie, tak? Mi się wydaje. Jadę w okolice H U F S, czyli Hankuk University of Foreign Studies. Do Julii Vloga powracamy. Weed.